Po trzech zwycięstwach z rzędu Górnik Zabrze stawia się w Mielcu w piętnastej kolejce P K O B P Ekstraklasy, mierzy się ze Stalą, a przed meczem odegrany zostanie Mazurek Dąbrowskiego, bo wczoraj świętowaliśmy sto piątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. dziewięć minut po pierwszym gwizdku Daniel Bielica wybija piłkę spod własnej bramki, Sebastian Musiolik wygrywa główkę, Szymon Czyż mija Berta Esselinka, Czyż jeden do zera dla Górnika Zabrze. Drugi gol Czyża w tym sezonie, nie najlepiej zachował się tutaj Esselink, a fantastycznie w tej sytuacji Szymon Czyż. W odpowiedzi dośrodkowanie Krystiana Gettingera z rzutu rożnego i gol Mateusza Matrasa, jego pierwsze trafienie w tym sezonie i bardzo szybko, zaledwie po pięciu minutach od straty bramki wyrównują gospodarze, jest jeden do jednego. A to już ponownie Górnik Zabrze w natarciu, Adrian Kapralik strzelał, dobrze broni Mateusz Kochalski. Świetne podanie Krzysztofa Wołkowicza do Ilji Szkurina, Białorusin zablokowany przez Kryspina Szcześniaka. Pierwsza połowa kończy się zatem rezultatem jeden do jednego, a to Krystian Getinger. Getinger, ależ asysta, ależ wrzutka wprost na głowę Ilji Szkurina i Białorusin na początku drugiej połowy daje Stali prowadzenie dwa do jednego. Piąty gol Ilji Szkurina w tym sezonie, ale naprawdę fenomenalne dogranie od Krystiana Gettingera, a to pięćdziesiąta czwarta minuta, Bert Esselink fauluje Adriana Kapralika i dostaje czerwoną kartkę. No nie był to dobry mecz Esselinka. Stal od pięćdziesiątej czwartej minuty musi grać w osłabieniu, ale nie dość, że mądrze się broni, to jeszcze atakuje w tej sytuacji. Sędzia Jarosław Przybył odgwizduje rzut karny po faulu Kryspina Szcześniaka na Ilji Szkurinie, ale po analizie V A R zmienia decyzję karnego, nie było faulu, też nie. Po drugiej stronie murawy, ależ znakomita interwencja Mateusza Kochalskiego. Bramkarz Stali ratuje swoją drużynę przed stratą gola i ogromna radość Kamila Kieresia oraz piłkarzy Stali Mielec. Ostatecznie pokonują Górnik Zabrze dwa do jednego, mimo że przez ponad pół godziny musieli grać w dziesiątkę. Stal Mielec, Górnik Zabrze dwa jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.